No proszę, Wojtek, kurczę, życiówkę swoją wyciągnął, ale nie meldował.
W życiu.
Mówi malutki, malutki, <laughs> malutki, weź go do przodu. Proszę, o. Kurde, 40 centymetrów tylko, co to za ryba, no. Dobra.
W życiu nie widziałem takiego dużego okonia.
Już go nie zabiorę razem na ryby, no. No.
Ale dzisiaj pierwszy okoń, pierwszy.
I pierwsze branie.
Pierwszy, tak.
Dobrze, że to nie wziął do mnie. No superowo, no.
I to
No 40 jest.
umordowałem się, jak nie wiem.
Dobrze, dobrze, a teraz
Do wody. Nie, to jest w tym tym.
tym pęcherzem tak. Dobra, ja tu zrobię, o, puszczę po jeszcze troszkę pokażę krajobrazu. No, ale zazdroszczę, no szkoda tylko, że tego holu nie było widać. No ale to nic. Do następnego razu, może będzie większy, no.